Deszcz tamtego wieczoru lał jak z cebra, rozmazując neony przy samotnej stacji benzynowej na obrzeżach miasta. W powietrzu unosił się zapach benzyny, oleju i tego rodzaju chłodu, który przeszywa stare kości. Starsza kobieta o imieniu Marjorie owinęła się cienkim płaszczem, gdy wysiadła z autobusu. Jej buty były przemoczone, ręce drżały z zimna. Właśnie wracała po długim dniu pracy w parafialnej salce. Sortowała używaną odzież za parę dolarów, wystarczających ledwie na bochenek chleba. W kieszeni miała zmięty banknot 10-dolarowy. Ostatnie pieniądze do dnia wypłaty emerytury, która miała nadejść dopiero za 5 dni. Zanim pójdziemy dalej, jeśli wierzysz w dobroć, drugie szanse i małe cuda, które wciąż istnieją na tym świecie, kliknij lubię to, skomentuj i zasubskrybuj Za pozorami, bo to dzięki tobie takie historie mogą dalej przypominać ludziom, że człowieczeństwo jeszcze nie zginęło. Marjorie szła powoli obok migającego światła sklepu, kiedy dostrzegła ruch przy dystrybutorach paliwa. Mężczyzna w skórzanej kurtce, zakrwawiony i poturbowany, opierał się o motocykl. Na jego plecach widniał emblemat Red Iron Shadows, nazwa, która w mieście budziła lęk. Ludzie mówili o nich różne rzeczy: bikersi, banici, kłopoty. Ale Marjorie nie widziała w nim przestępcy, zobaczyła człowieka w bólu. Oddychał ciężko, dłonie miał poranione, a spojrzenie zamglone od bólu i zmęczenia. Kilku jego towarzyszy stało z boku, wyglądając na zdesperowanych. Nie mamy nawet na paliwo, ani na jedzenie, mruknął jeden z nich. Marjorie zawahała się. Świat nauczył ją ostrożności, zwłaszcza wobec ludzi tak wyglądających. Ale jej serce nigdy nie nauczyło się bać, kiedy ktoś potrzebował pomocy. Podeszła więc ostrożnie, położyła drżącą dłoń na jego ramieniu. Skóra była lodowata. Nie zapytała, co się stało. Nie zapytała, kim jest. Po prostu wyjęła swój ostatni banknot i wcisnęła mu go w dłoń. Potem weszła do sklepu, kupiła wodę, bandaże i kanapkę, a gdy wróciła, mężczyzna, którego imię później poznała Colton, siedział przy motocyklu, starając się ukryć ból. Marjorie uklękła obok, ignorując spojrzenia ludzi, którzy nie rozumieli, dlaczego starsza kobieta pomaga niebezpiecznemu bikerowi. Podała mu wodę, oczyściła rany na jego twarzy i wyszeptała. Wszystko będzie dobrze, synku. Nawet najsilniejsi czasem potrzebują pomocy. Colton patrzył na nią z niedowierzaniem. W życiu widział bójki, śmierć, gniew, ale nigdy takiej odwagi w tak kruchej postaci. Kiedy skończyła, uśmiechnęła się, życzyła mu bezpieczeństwa i odeszła w deszczową noc z pustym portfelem, ale z sercem pełnym wiary, że dobro kiedyś do niej wróci.
Tej nocy Marjorie wróciła do zimnego mieszkania. Nie jadła nic, zapalając jedną świecę, usiadła przy oknie i patrzyła, jak deszcz spływa po szybie. Szeptała krótką modlitwę. Nie za siebie, lecz za rannego motocyklistę. Tak właśnie żyła, dając po cichu, wierząc głęboko, nie oczekując niczego. Następnego ranka obudził ją huk silników. Na początku myślała, że to burza, ale dźwięk narastał. Zajrzała przez firankę i zamarła. Na parkingu przed jej blokiem stało ponad 50 motocykli. Silniki warkotały, a sąsiedzi wychodzili na zewnątrz, żeby zobaczyć, co się dzieje. Marjorie wyszła z klatki, trzymając się za sweter. Z tłumu wyszedł wysoki mężczyzna z bukietem stokrotek. Za nim Colton. Czysty, uśmiechnięty, z oczami pełnymi wdzięczności. Przyjechaliśmy spłacić dług, powiedział cicho. Dług, którego nie da się przeliczyć na pieniądze. Okazało się, że byli w trasie z grupą weteranów, którzy zbierali środki dla charytatywnych celów. Zostali okradzeni na stacji, stracili karty paliwowe i zostali bez grosza. Jej ostatnie 10 dolarów dało im przetrwanie jednej nocy. Dzięki niej znaleźli schronienie i jedzenie. Ale ich wdzięczność była większa niż jej gest. Spędzili noc, kontaktując się z innymi motocyklistami, rozsyłając jej historię po internecie. Do rana zebrali ponad 20 tysięcy dolarów, pieniądze od bikerów i nieznajomych, którzy usłyszeli o babci, która oddała wszystko, co miała. Wręczyli jej kopertę. To wystarczy, żeby naprawić dach, wypełnić lodówkę i już nigdy nie chodzić głodną, powiedział Colton. Łzy spływały po jej twarzy. Lider grupy uklęknął obok niej i dodał. Dałaś nam dobro, gdy świat odwrócił wzrok. Dziś droga oddaje je tobie. Ale to nie był koniec. Bikerzy odbudowali też ogród społeczny przed jej blokiem, który kiedyś pielęgnowała, dopóki choroba stawów nie odebrała jej sił. Przywieźli ziemię, sadzonki, narzędzia. Przez cały dzień razem z sąsiadami, sadząc kwiaty i warzywa, śmiali się, rozmawiali, a dźwięk silników mieszał się ze śmiechem dzieci. Pod wieczór dawno zapomniane podwórko zamieniło się w barwny ogród nadziei. Zanim odjechali, Colton wręczył Marjorie skórzaną kamizelkę z naszywką na plecach. Guardian of the Road. Strażniczka drogi. Powiedział, jesteś teraz honorowym członkiem naszej grupy. Gdziekolwiek pojedziemy, będziemy nieść twoją historię jako przypomnienie, że nawet najmniejszy gest dobra może zmienić tysiące żyć. Marjorie przytuliła kamizelkę do serca. Nie miała słów, które mogłyby wyrazić jej uczucia. Tylko szept. Dziękuję.
Silniki ryknęły, a 50 motocykli odjechało w stronę zachodu, jak burza wdzięczności i łaski. Kiedy zapadł zmierzch, Marjorie patrzyła na kwitnący ogród, na kopertę z pieniędzmi i na śmiech dzieci wokół. Zrozumiała wtedy, że prawdziwy cud nie tkwił w tym, co dostała, ale w tym, co dała. Bo jedna iskra dobra może rozpalić nadzieję w świecie, który dawno zapomniał, jak się uśmiechać. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, kliknij lubię to, udostępnij i zasubskrybuj Za pozorami. A zanim odejdziesz, napisz w komentarzu, co ty byś zrobił, gdybyś był na miejscu Marjorie? Bo dobro zawsze wraca, czasem z odległej drogi, a czasem na dwóch kółkach, niosąc ze sobą hałas silników i ciepło ludzkich serc.